Szczęść Boże! Mamy dzisiaj piątek i uroczystość Zwiastowania Pańskiego. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki, będzie nazwany synem Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna. Jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Anioł wszedł do Maryi. Niesamowicie piękne określenie. Wszedł do Maryi. Pan Bóg wkracza w nasze życie. Oczywiście wkracza nie z hukiem, nie bez liczenia się z tym, czy my tego chcemy, czy nie chcemy. Wchodzi jako gość. Chociaż jest naszym Panem, wchodzi jako gość. Wchodzi w nasz świat. To jest Jego inicjatywa. On nie przywołuje nas do siebie, tylko najpierw sam wkracza. Wystarczy sobie przypomnieć sytuację, kiedy trudno nam było wkroczyć, wejść do świata drugiego człowieka, pojawić się w nim. Nieraz o wiele wygodniej jest czekać, aż ktoś przyjdzie do nas. Zwłaszcza kiedy pojawił się jakiś konflikt, kiedy pojawiło się jakieś pęknięcie, trudność przebaczenia. Bóg wchodzi do Maryi, żeby ją następnie wprowadzić w swoje boskie plany. Nie przywołuje, ale najpierw jest gościem. Dopiero wtedy wyprowadza w jakieś niewiarygodne przestrzenie swojej woli. I wtedy w te ogromne przestrzenie Jego miłości, Jego planów, Jego propozycji wchodzimy razem z Nim, jak przyjaciele. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.